Serdecznie na przedstawieniu jasełkowym. Bardzo się cieszymy, że udało się wszystkim dotrzeć. I kochani, zaczynamy.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić Nie mogę zbudzić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Do Betlejem wyjdzie. Narodziła się dzisiaj dziecina Boża, wyciąga syna swe rączęta, to jej matka, Panienka Święta.
Aniołki. Nad
Nad szopką anioły Rzesza zaśpiewała. Się Chrystus rodzi i na świat przychodzi. Ciemna noc jasności, promieni swej grodzi. Aniołowie się radują pod niebiosy, wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Aniołowie się radują pod niebiosy, wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo.
W żłobku leżysz, Jezu Mały, w szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię, bo nas kochasz, Panie. Przyniósł radość dzieciątko twoje rączki obie. W moich skrzydłach ciebie piórka, baw się, grzej sobie. Przyniesiemy ci maleńki twoje święte nóżki, jak pozwolisz, poniosę hołd serca i duszkę.
Pozwól, mały królu, że cię rozweselę, żłóbku ci ci się podusie pościelę. Zaśpiewam ci, zanucę kolendę, przez północy może dłużej tu będę.
Na kolanach przed tobą złożę swe ręce, powiem jeszcze, że kocham cię najgoręcej. Aniołowie dobrzy, aniołowie mili, wiele żeście dzieciątku radości sprawili. Patrzcie, jak się do was mile uśmiecha. Dla mnie to radość wielka i pociecha. Zanieście ludziom tę dobrą nowinę, by przyszli powitać Jezusa dziecinę. Wstańcie, pastuszkowie mili, słuchajcie, nowinę. W Betlejem na sienie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, żeby ludzi zbawić. Idźcie szybko się pokłonić, cieszyć go, zabawić.
My, mali pastuszkowie, przybywamy na anielskie zwanie, prędko i hołd złożyć Tobie, Panie. Przyjmij ode mnie śmietanki garnuszek i ten malutki, cieplutki kożuszek.
My, ubogie pastuszki, przynosimy ci trochę płótna na pieluszki, a choć teraz ciężkie czasy, przynosimy ci trochę kiełbasy.
Olek. Olek.
Olek! Olek teraz!
Witajcie, pastuszkowie mili, wyście pierwsi z ludzi do szopki przybyli. Spójrzcie, jak się do was dziecię uśmiecha. Złóżcie wasze dobre serca ci szubeczku i rozweselcie trochę małe dzieciąteczko.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Szczęściu i spokoju, małe Boże dziecię, a wszystkim narodom daj pokój na świecie.
Z daru wielka radość, dziecina się śmiała, dobrzy ludzie z pasterzy, Bogu wielka chwała.
Idą teraz trzej królowie z dalekiej krainy.
Prześliczne.
Prześliczne noszą dary dla Bożej Dzieciny.
Witaj Jezu na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię królowie, kłaniają się Tobie.
Ja śpię zawsze w ciepłym łóżeczku, a Ty Bóg, Pan świata w bydlęcym żłóbeczku. Gwiazda mnie do Ciebie prosto prowadziła, złoto w darze Ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Na sianie złożyłem Twoją świętą głowę, kołderki, poduszki puchowe, w podarku Ci przyniosłem kadzidło pachniące, gdzie uczcić moim dzieciom na sianku leżącym.
Ciebie Betlejem dam to mnie ciało, zasasnęło bramę, wygodnie spało. Ode mnie wonna mila dla ciebie zebrana, boś wielkiego nieba chce sobie ciebie wziąć.
O, dzięki wam trzej królowie, mój syn zleje na was łaski zdroje, szczęściem wiecznym was nagrodzi.
I cisi do Ciebie, Jezu, nasz malutki, czekaliśmy na Ciebie przez adwent calutki.
My jesteśmy małe dzieci i skarbów nie mamy, ale Ciebie, drogi Jezu, nad wszystko kochamy. A na znak, że to prawda, że kochamy szczerze, czyste serduszko podajemy w ofierze.
Dajmy mu swą miłość, on nie chce nic więcej, on od wszystkich ludzi chce pozyskać serce.
Wszystkich chcesz przytulić i smutki osłodzić. Witaj nas dziś, witaj nas, Jezusku drogi. Powiem wszystkim dzieciom, jak jesteś wspaniały i na pewno wszyscy będą cię kochali. Niech spłynie do każdego dziecka uśmiech matki dzieciątkiem. Czujemy wielką dobroć, wielkiego szczęścia początek.
Za kolędę.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia Wam życzymy, abyście nam długo żyli, narodzenia Pana się cieszyli, o naszych jasełkach rozmawiali, coście tu dzisiaj oglądali.
Byście byli
Byście byli
weseli jako
w niebie anieli na ten nowy rok.
Hello, reindeer. Hello, snowman. Hello, Santa. Happy holidays. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merry Christmas, everyone. Let's sing it once again. Hello, reindeer. Hello, snowman. Hello, Santa. Happy holidays. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Goodbye, reindeer. Goodbye, snowman. Goodbye, Santa. Happy holidays. Happy holidays.
Mamy przedstaw dzięki Wam. Poczekajcie, poczekajcie, zaraz ktoś przyjdzie.
O, coś tam dzwoni.
Słuchajcie, ja szybciutko, żeby nie za długo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za piękny występ. Dziękuję Paniom za takie piękne przygotowanie. Dziękuję Państwu za to, że tak pięknie dzieci są ubrane, przygotowane. I korzystając z okazji, chciałyśmy z Panią Dyrektor złożyć spokojnych, radosnych, rodzinnych świąt. Życzenia najlepsze, jakie możemy przekazać oraz szczęśliwego nowego roku. A ponieważ tam stół zastawiony, to dokładamy i kochani, zaraz rzeczywiście ktoś tam przyjdzie. Dziękujemy serdecznie. Przepiękne.
My również dziękujemy i życzymy również wszystkiego,
Zostawiamy Państwa już samych z Mikołajem. Może będzie jakiś wóz z prezentami, może jakaś rózga, a może siaduś wielki, zobaczymy.
jak były grzeczne.
Przygotujemy. Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, dzieci. Byliście grzeczne? A chcecie prezenty? No dobrze. Gdzie mogę usiąść?
Ja słyszałem, jak wy ładnie śpiewacie.
Zostawiamy was z Mikołajem.
Było słychać przez drzwi.
Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo.
A ja dla was przyniosłem jakieś prezenty. To kto pierwszy? Po kolei? Po kolei, no to po kolei.
Chodź, wstań.
Proszę.
Po kolei odbierajcie. Chodź, kochanie. Nelciu, chodź, dla ciebie jest. Wstań, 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 wstań.
Proszę.
Pewne obawy.
Możecie iść do rodziców. Możecie iść do rodziców. Wstań, Stasiu.
To chyba dla mnie. Na pewno.
To co, podobają się prezenty? To przyjdę do was za rok, dobrze? To bądźcie grzeczni.
A co tak późno?
Do widzenia!
Dziękujemy.
Czekasz u mnie? Dzieciaczki, zapraszamy do cioci.
O, dziękujemy.
Sama otwierasz?
Ja sama to robiłam.
O wow. To na drzwi chyba, co?
Merry Christmas.